On mi tak będzie szumiał? No chyba będzie. Czy chciałbyś zmieniać moc V T X-a switchem? Bez przechodzenia przez menu, wybór, potwierdzanie, restart drona? No, to się da. I ja w tym filmie pokażę wam, jak to zrobić. Ej, Przemu Joshua już pokazywał, jak to zrobić. No wiem, tylko że jego film trwa dwadzieścia minut. A mój będzie trwał dwie albo trzy, to znaczy od tego momentu. Jedziemy. Po pierwsze trzeba mieć w miarę aktualnego Betaflighta. W Betaflightie masz zakładkę Video Transmitter. Trzeba w nią wejść i upewnić się, że jest ustawiona tabela V T X. Kiedy tu widzisz cyferki, częstotliwości, na których są poustawione kanały, zadziała. W moim dronie, w Taycanie, są trzy moce. Number of Power Levels. Moc pierwsza dwadzieścia pięć miliwatów, moc druga dwieście miliwatów i moc trzecia czterysta miliwatów, którą ja sobie opisałem jako max. Teraz wybieram przełącznik, pod którym chcemy to ustawić. Przełącznik nie powinien być używany przez nic innego. U mnie ten. Wchodzę w receiver A U X cztery. Przełącznik jest trójpozycyjny i mamy trzy pozycje mocy V T X-a. Wchodzę w C L I, Command Line Interface, i wpisuję V T X. Pojawi się dziesięć linii i możemy ustawić sobie dziesięć wariantów. I teraz istotne jest, czym są te cyferki. Funkcja V T X ma siedem parametrów. Pierwszy to jest numer linii, drugi to kanał A U X, który ma wywoływać dane ustawienie. Kanały liczymy od zera, czyli A U X cztery wpisujemy trójkę. Następnie pasmo. Jeśli pasma nie chcemy zmieniać, to zostaje zero. Następnie kanał, częstotliwość, ta również zostaje zero, jeśli nie chcemy jej zmieniać. Teraz to, co nas interesuje, moc. I tutaj, jeśli ma zostać bez zmian, wpisujemy zero. Jeśli moc pierwsza dwadzieścia pięć miliwatów, jedynkę, moc dwieście miliwatów, pozycja numer dwa, dwójkę, moc maksymalna czterysta miliwatów, trójka. I szósty i siódmy parametr, zakres, w którym ta funkcja ma być wywoływana. Każdy switch trójpozycyjny w pozycji minimum będzie miał około tysiąca, ten ma dziewięć osiem siedem, w pozycji środkowej będzie miał około tysiąc pięćset, w pozycji górnej będzie miał około dwa tysiące. Jeśli nic nie pogrzebałeś w radiu, a zakładamy, że nie.
dziewięć osiem siedem, tysiąc pięćset, dwa tysiące sto. V T X pozycja zero. A U X czwarty, czyli wpisuję trójkę. Pasmo i kanał nie zmieniamy. zero, zero. Teraz moc. Moc nadajnika ma być pierwsza, czyli dwadzieścia pięć miliwatów. I ma to być wywoływane wtedy, kiedy A U X czwarty będzie w pozycji między dziewięćset a tysiąc dwieście. I to jest pierwsza wartość, którą ustawiliśmy. Wartość numer dwa, linia jeden, A U X czwarty zostaje, nie zmieniam pasma ani częstotliwości. Zmieniam moc na dwa i ma to być w zakresie między tysiąc dwieście a tysiąc osiemset. Mówimy o położeniu przełącznika. No i kolejna linia V T X dwa AUXem czwartym. Nie zmieniam dwóch pierwszych wartości. Moc trzecia od tysiąc osiemset do dwa tysiące sto. Save, żeby zapisać. I tyle. Powinno działać. Podłączam. No i jest. dwadzieścia pięć miliwatów. Przełączam przełącznik. Ej, dwieście! <laughs> Max. Działa. V T X w Daytonie, w Taycanie ma swoje diody, które pokazują moc nadajnika. czterysta, dwieście dwadzieścia pięć. W ten sam sposób można zmienić kanał, na którym nadaje V T X. Odsyłam do filmu Bardwella i do mojego wpisu na blogu, który jasno to, mam nadzieję, wyjaśni. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej! Linki pod filmem. Wiadomka.